Wszystkich serdecznie na podsumowaniu 22 tygodnia ogrzewania domu pompą ciepła przerobioną z klimatyzatory o mocy 5,5 kW. No i niestety dalej kopciuchem, bo nadwyżka mi nie pozwala na to, żeby ogrzewać tą pompą tak w pełnym wymiarze, a z drugiej strony mam na tyle opału, że nie opłaca mi się tym takim kiepskim jeszcze układem tej pompy, o czym powiem w późniejszej części filmu, dlaczego są na nim straty i w ogóle. Ale ogólnie pompa daje radę. Pilnuje mi to w nocy i rano i przez dzień, zależy od pogody. Teraz pogoda ładna, słoneczka coraz więcej mamy, układ solarny pracuje coraz częściej, już mi zbiornik 300-litrowy grzeje nawet do 55-60 stopni. Także jak sami widzicie, kąt jest 30 stopni, nie bardzo korzystny jest dla słońca, ale już to fajnie ogarnia przy takim niskim słońcu. Ostatnie dwa dni były pod tematem wiatru. Ja Wam wrzucę jeszcze link u góry do ostatniego filmu, jak to się u mnie działo. I no było, niestety działo się. Dzisiaj w nocy też wiało, ponad porywy zapowiadali ponad 120 km na godzinę. Dwa dni temu, no tak o, dzień wcześniej to samo się działo przez dzień. Także no, powiem Wam, bałem się o tego pierwszego 3,5, 3,85, bo już dobrze nim targało. Dawno tak nie było. Tamten sobie stoi ze krzaczkami i sobie nic z tego nie robi. A ten niestety dostał troszeczkę wciry. Działo się, ale dał radę. Link, jak mówiłem Wam wcześniej, tam wrzucę Wam na górę. I zobaczymy jeszcze w środku, jak to się dzieje, mniej więcej jak to pracuje. Ogólnie pompa ciepła już mogę chodzić teraz cały czas, tylko muszę tą nadwyżkę teraz nadrobić. A wiem, że mam układ na stratach, to wolę opał wypalić teraz, a później już grzać po prostu lepszym, sprawniejszym urządzeniem. Podejdźmy może do falowników, co się dzieje. Widzieliście niebo fajne, niebieskie. I tutaj 5 kW nam idzie. Na ile? Już momencik, tu mamy 100. Moment, bo się zakręciłem, także mamy 104% mniej więcej mocy. A tutaj nam idzie, bo tam tu jest, przepraszam, tu jest bifacjal, idzie jakieś 104% mocy w tym momencie. Tu jest monokrystaliczna, czyli liczymy tam 3600, 3600, no jakieś 95%, także dalej jest około 9-10% różnicy między instalacjami. Na przewagę, no oczywiście dla przewagi bifacjalnej instalacji. Także tu się dzieje, tutaj działa elegancko.
Jak wspomniałem, pompa ciepła już pomału to wszystko ogarnia. Przez noc i przez dzień. I przez dzień teraz praktycznie już jak jest słońce, to nie pracuje. Ja kopciucha, bo to są kropki od kopciucha. Kopciucha rozpalam mniej więcej o 15 i puszczam to w układ. Zanim mi to w cały układ wejdzie, to w układzie wtedy ma około 36 stopni. Zanim to wszystko podgrzeje, te 300, przepraszam, te 1000 litrów przejdzie, to tak w sam raz mi nagrzewa do 40. Na wieczór wyłączam układ, jak mi się w piecu wypali. No i wtedy mi zostaje już później sterownik na dom mi też pompy obiegowe wyłącza. A tutaj sobie układ solarny grzeje. Sterownik no, mi pompy wyłącza i to, co mi trzeba później już wieczorem, jak spadnie temperatura w nocy, to najpierw bierze ze zbiorników, z buforów, a później dopiero pompa ciepła dobija, co jej tam braknie. Jak widzicie, już idzie 62 stopnie idzie z układu solarnego. Pamiętajmy, że tu są najpierw są kolektory z grzejników, a później już taki dziwny kawałek dachu, czyli 62 stopnie idzie mi na wężownicę, a w zbiorniku mam już 30, no prawie 50 stopni mam w zbiorniku. I nie musi tutaj też w tym momencie ta pompa ciepła pracować, bo układ solarny grzeje mi właśnie ten zbiornik. Tu też widać jego termometr, że jest 50 stopni na zbiorniku. Momencik. A tu jest zapchany czujnik temperatury, tak trochę po chamsku, bo nie mogłem się tam nigdzie wsadzić od wężownic. A pamiętaj, że czujnik jest w połowie zbiornika mniej więcej, a wężownica zaczyna się, już wam pokazuję. O, jak widzicie, wężownica, wejście tutaj mamy, a powrót jest na dole, także czujnik jest praktycznie nawet wyżej od wężownicy, czyli to, co z wężownicy pójdzie do góry ciepło, dopiero on wylatuje. Także dobry układ jest. Fajnie to działa, sprawdza się i można korzystać. Ogólnie można korzystać. Także zgadałem się jak zwykle, ale coś trzeba powiedzieć. W miarę. Czyli co? Jeszcze wam pokażę, jak fajnie słoneczko ogólnie operuje właśnie przy tej 5 kW instalacji na Solarmanie i później przejdziemy już do Excela, jak to wyszło w tym tygodniu. Ogólnie miesiąc, jak widać dalej, nie za bardzo, ale ten tydzień zaskoczył ładną pogodą słoneczną. Jak widzicie, już w niedzielę było 28 kWh, to jest już ponad 50% jego produkcji takiej w miarę konkretnej, bo ten Solar Tracker potrafi 45 kWh bez problemu, a 50 i ponad 50 kWh produkuje tak już bardzo słoneczny dzień. Także produkcja ładna była, widzicie 28, 26, 21, 14 i powiem Wam, ta tygodniowa produkcja pozwoliła na to, żeby praktycznie wyjść w tym tygodniu na zero. Także fajnie to Fajnie to jedzie. Jeszcze jak ten dzisiejszy dzień nam się ogólnie przedstawił, dla mnie to jest wczorajszy, ale jako dzisiejszy, była ładna pogoda. Słońce wychodziło za chmurki, ciągnęło instalacja na 100%, później zaczął zimny wiatr wiać i wychodziło na 105% mocy. Także robotę wiatr jeszcze robił i pomagał. Pomagał w produkcji, a w domu nawet nie wychładzał, bo akurat u mnie wiało z północnego zachodu, także wtedy wioska osłania i jest w miarę w porządku. Także fajnie nam to idzie. Zobaczmy jeszcze na liczby. 22 tydzień już za nami. Także dalej coraz więcej nam danych spływa. Momencik, bo nie mogę powiększyć, żebyście lepiej widzieli. I tak, jedziemy po kolei, wszystko jak idzie. 22 tydzień mamy, także zużycia troszkę spadły, nieznacznie, ale troszkę spadły, bo jest więcej tego słońca po prostu jest i już pompa ciepła już przez dzień tak nie musi pracować, także kilka godzin jej tam tej pracy odpada i na każdy dzień coś to robi, ale wypadkowa kopciucha dalej cały czas jest. Jeden kopciuch na dzień i reszta dobija pompa ciepła. Także już mamy troszeczkę mniejszy wynik i jak widzicie w tym tygodniu pompa ciepła zużyła 93 kWh, także już zszedłem poniżej 100 kWh. Jednak ta pogoda robi robotę, no i ogólnie też w domu też się lepiej ciepło utrzymuje, ale z drugiej strony bardzo wieje i jak wieje, to to ciepło wyciąga, także to takie błędne koło. Także pompa ciepła zużyła 93 kWh, Farelka na podtrzymanie zużyła 10 kWh, razem no dodaję w tym tygodniu 103 kWh, także jesteśmy powyżej 100 kWh. Ale co najważniejsze, słuchajcie, bo właśnie tak jak wspominałem wcześniej, ładna słoneczna pogoda. Co sprawiła ta pogoda? 103 kWh poszło na ogrzewanie. Przypominam, że jeszcze do tego całego zużycia mi dochodzi dom, czyli prąd użytkowy w domu, średnio 350 kWh miesięcznie. Jakoś tak wychodzi, czyli 10 na dobę, tak jakby liczyć. Do tego nam dochodzi właśnie do tej nadwyżki. I nadwyżkę mam minus 1172, ale w tamtym tygodniu miałem minus 1165, także 7 kWh tylko w magazynie, że tak powiem, na minusie jestem więcej. Czyli tak naprawdę jakby się uparł i tutaj z jeden dzień chwileczkę nie pogrzał albo coś innego nie zrobił, to bym wyszedł na zero, że fotowoltaika pokryła mi całe zużycie, czyli ogrzewania plus dom użytkowy i plus jeszcze ten magazyn, który trzeba utrzymywać, znaczy mówię utrzymywać, no z zakładu energetycznego magazyn też właśnie ogarnęła. Także już tak mogłoby być i mogłoby spadać, ja bym był za.
I finalnie mamy już w tym roku, no to tak, w tym sezonie grzewczym 3409 kWh zużyła pompa ciepła, 197 kWh zużyła farelka, razem nam to daje 3606 kWh. Ja to dalej liczę po 65 groszy w taryfie G11, bo nie wiem, jakie w tym sezonie są stawki jeszcze. Tutaj jest grudzień, czyli ostatni dzień starego rozliczenia, kiedy było po 65 groszy, tutaj nie wiem. I liczę to dalej ciągle, później się najwyżej to poprawi. Także mamy 2343 zł bym zapłacił za prąd. I do tego jeszcze już mi poszło 4,27 m3 drzewa, czyli to wychodzi nam 427 zł, jak tak liczę mniej więcej, kiedy ja jeszcze załatwiałem sobie drzewo po 100 zł za metr. I tak to wygląda. Oby tej pogody było jak najwięcej. No niestety teraz ten tydzień zapowiada się znowu deszczowy, ale praktycznie za dużo na minusie nie będzie, to i też tej energii nie będzie trzeba tyle w ten dom ładować, mój dziurawy. I zobaczymy, co historia, co dalej pokaże. Powiem Wam, na razie nie jest źle. Czekam na te słoneczne dni, żeby troszeczkę tą nadwyżkę wreszcie zacząć odrabiać, żebym mógł więcej pompą ciepła grzać. Już wiem, że jeśli będę dalej tak jechał, póki jeszcze kopciucha będę miał, no to na pewno na minusach będę dopalał tym kopciuchem, żeby mi tego opału wystarczyło, bo teraz przepalam na plusie, mi to tam za bardzo nie przeszkadza, no ale jednak to już nie jest to palenie. Bufory sobie przez to ładuję, muszę sobie bardziej wystudzić bufory, żeby je później załadować, żeby po prostu w domu nie było za gorąco, ale ogólnie na całość to się fajnie składa. Także tak to wygląda. Zapraszam jeszcze dla tych, co nie wiedzą jeszcze, co ogrzewam i czym ogrzewam. Także proszę.
Do ogrzania mam dom, jak widzicie, taki dwupoziomowy. Tutaj na dole jest takie podpiwniczenie. Góra to można liczyć jako piętro i na razie poddasze jest nieużytkowe. Tutaj oddziela mnie od poddasza strop, znaczy na stropie jest 5 cm styropianu i wylewka, nie wiem ile tam jest centymetrów styropianu tak naprawdę, bo tego nie mierzyłem. I w planach jest ogólnie zabudowa poddasza, ale jak na razie w tym roku myślę położyć tutaj 15 cm wełny skalnej, tak żeby jeszcze docieplić. Także zacznijmy. Poddasze nieogrzewane, rok budowy 1980. Powierzchnia bez poddasza to jest 165 m2. Powierzchnia ogrzewana to jest 110 m2. W przewadze na razie są grzejniki stalowe, pojedyncze, do tego jest chyba dwa aluminiowe, a i w łazience drabinka.
Także powierzchnię piętra to mam, tak jak widać, 71 m2, to jest 184 m3, bo piętro jest ogólnie wyższe, to jest chyba 2,60, a na dole mam chyba 2,10 do sufitu, dlatego tam jest 39 m2, 82 m3 i tutaj są też pomieszczenia użytkowe, także góra jest grzana cała, a dół jest grzany tak, że tak powiem, w połowie. Dom jest dodatkowo jeszcze wkopany metr w grunt, tak wtedy budowali. Na zewnątrz mam 10 cm styropianu. Tutaj jest pustak pianowy 25 cm. Tutaj jest na zewnątrz jest cegła, później jest pustka i od środka jest fundament i też jest chyba pustak żużlowy. Także ta pustka pomiędzy też tam robotę robi. Także tak wygląda to, co ogrzewam.
Na dzień dzisiejszy dom ogrzewam pompą ciepła 5,5 kW, przerobioną z używanego klimatyzatora. To jest inwerter na kapilarze. Do niej jest przyklejony wymiennik płytowy, to jest wszystko na zewnątrz, jak widzicie. I ogrzewam z ład wody, tutaj 900 litrów, z ład wody buforów, to jest system przeciwprądowy już zrobiony. Także ogrzewam poprzez wężownice, które generują straty, bufory też generują swoje straty i system ogólnie jest na grzejnikach, który też generuje straty, także to jest próba zobaczenia, ile taka pompa da radę po prostu lepiej po prostu da radę od grzałek. I na dzień dzisiejszy to jest 2-2,5 raza lepiej, ale przy mrozach większych zobaczymy, jak to się spisze. Oczywiście na nowy sezon będzie już pompa splitowa i będzie to o wiele lepiej pracowało. I dodatkowo jeszcze jak mi braknie nadwyżki, bo ja grzeję prądem tylko z nadwyżki z fotowoltaiki, to mam jeszcze kopciucha, którym się mogę poratować. Także na dzień dzisiejszy tak ten cały układ wygląda.